Dzień dobry. Śniadanko jest, czyli moje płatki owsiane klasycznie. E, więc zabieram jeszcze łyżeczkę, nie łyżkę, pamiętajcie. Łyżeczka oznacza, że macie więcej jedzenia, mając tyle samo jedzenia, przynajmniej mentalnie. Mamy redukcję, dzień kolejny, nawet nie wiem który, ale to jest mało istotne, chyba sto dwunasty. Waga na rano pokazała sto pięć i dziewięć, także schodzimy powoli z wagą. Dzisiaj lekkie ładowanie, czterysta gramów węglowodanów, trzysta gramów białka, dziesięć gramów tłuszczy chyba. Tak mi się wydaje. Jeszcze Wam to mogę sprawdzić dla pewności, żeby było dobrze. Tak jest, więc spoko, dochodzi dzisiaj sto dwadzieścia gramów węglowodanów na cały dzień. Także spoko, cieszę się bardzo. Yy, siadam, zjadam i się słyszymy później. Dobra, szybciutko tylko posiłek przedtreningowy, sto gramów płatków owsianych, sto gramów banana, dwadzieścia gramów masła migdałowego i sześćdziesiąt gramów odżywki białkowej. Tak to wygląda. Odkryłem powód, dla którego nie potrzebowałem słodzików. Tylko i wyłącznie dlatego, że miałem dojebane białka z Dymatize'a. Na szczęście udało mi się już je zamówić, bo tutaj no musiałem dodać, bo nie ma to w ogóle prawie smaku, także, także tak. Dzień dobry, witam Was ponownie w VoiceOverze, ponownie z treningu klatki, barków, tricepsów. Jesteśmy na czternaście powiedzmy dni przed zawodami, niespełna dwa tygodnie w każdym razie. Waga cały czas utrzymuje się w granicach stu sześciu kilo i tutaj decyzja będzie zależna od tego, jak w tym tygodniu ta waga ucieknie. Oczywiście już zmniejszyliśmy dawkę hormonu wzrostu do pięciu jednostek dziennie. Niektóre rzeczy, które trzymają gdzieś tam wodę, też powolutku są zmniejszone, eliminowane. No więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać wszystko w, po tym tygodniu. No ja generalnie jestem bardzo dobrej myśli, jeżeli chodzi o kwestię mojej formy na ten moment. Jestem bardzo zadowolony, zwłaszcza ze względu na to, że moja waga już na ten moment jest wyższa, no dosyć sporo, ponad dziesięć kilogramów od tego, jak wychodziłem w, półtora roku temu w zasadzie w zawodach. Także jestem tutaj bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony z tego, co udało się osiągnąć. Oczywiście nadal jest sporo mankamentów sylwetki, które należy poprawić, ale nie ma co się oszukiwać. Kulturystyka to jest sport, który jest sportem długofalowym. Na pewno nie ma co liczyć na to, że w okresie jednego sezonu, takiego off-seasonu, że tak powiem, czyli okresu masowego, będziemy w stanie wypoprawiać wszystkie nasze mankamenty. Myślę, że to jest też taki duży hamulec dla wielu zawodników, dlatego że mają trochę nie, nie do końca adekwatnie ustawione cele i priorytety, ze względu na to, że chyba wszyscy zapominamy, jak długo zajmuje budowanie masy mięśniowej. Nawet jeżeli ktoś dokłada dość solidne ilości tkanki mięśniowej rocznie, to nie będą to nigdy wystarczające ilości do tego, żeby dosłownie przeskoczyć gdzieś tam swoje e, największe, e, że tak powiem, mankamenty sylwetki z roku na rok. Oczywiście to się zdarza, niektórzy zawodnicy są po prostu mm, predysponowani genetycznie, niektórzy po prostu znajdują jakiś patent, który faktycznie im pomaga, służy. Natomiast wszystko wymaga czasu. No, w kulturystyce jak w życiu, jeżeli coś chcemy mieć rzeczywiście, to trzeba w to włożyć naprawdę bardzo dużo pracy, solidnej pracy, długoterminowej pracy, konsekwentnej pracy, przede wszystkim pracy, która jest zorientowana wokół jednego problemu. To jest też bardzo częsty widok, że ktoś chce mieć priorytet dosłownie na wszystko. Niestety jest to niemożliwe. Pamiętajcie, że mamy ograniczone możliwości regeneracyjne, nawet w okresie dodatniego bilansu energetycznego, zatem nie jesteśmy w stanie poprawiać absolutnie wszystkiego. Wiadomo, że sylwetka rośnie cała, tu się nie ma też co oszukiwać, że jakby jesteśmy w stanie, nie wiem, tylko i wyłącznie zbudować klatkę piersiową, no bo po to trenujemy całe ciało, żeby poprawiać się oczywiście wszędzie. Natomiast jeżeli mamy jakiś priorytet, to nastawmy się, że ta dana grupa jest grupą priorytetową i że te niektóre inne grupy muszą delikatnie iść w odstawkę. Ja na razie nie myślę o tym, co będzie w okresie masowym, a przynajmniej staram się, bo gdybym powiedział, że nie myślę, to bym skłamał. Wiadomo, że w okresie zwłaszcza przedstartowym człowiek czuje się powoli coraz bardziej wypłaszczony, coraz mniejszy, w zasadzie to nawet nie tyle mniejszy, co mały wręcz dosłownie, mimo tego, że waga jest dosyć wysoka, ponad sto kilogramów przy moim metrze siedemdziesięciu wzrostu, to ja mam wrażenie, jakbym dosłownie znikał z dnia na dzień, ale to chyba każdy zawodnik, czy też nie tylko zawodnik, ale każda osoba, która trenuje sylwetkowo, doświadczyła na redukcji ten moment takiego bycia w naszych oczach absolutnie szczurem, <laughs> dosłownie można powiedzieć. Więc generalnie ja tutaj staram się to myślenie wyłączyć i tak jak mówię, no nie myśleć na razie o okresie masowym, dlatego że mamy do zrobienia konkretny cel. Mamy dwa tygodnie do tego, żeby się przygotować do tego konkretnego celu i na razie to jest mój fokus na, na najbliższy czas. Co do całego sezonu, to jak na razie, tak jak mówiłem Wam, czy tam nie mówiłem, ale chyba mówiłem, mam zaplanowane dwa starty, czyli będą to zawody regionalne, które będą tutaj piątego maja teraz w Warszawie, znaczy teraz za dwa tygodnie, a następnie to jest bodajże chyba dwudziesty piąty maj, nie chcę tutaj skłamać, nie pamiętam dokładnie teraz. W każdym razie końcówką maja jest tak zwany Pro Qualifier, czyli zawody, w których można walczyć o zdobycie karty zawodnika Pro. I oczywiście ja, nie mając żadnych ambicji większych, będę próbował tą kartę zdobyć. Słuchajcie, przede mną leży mój posiłek potreningowy, czyli sto gramów płatków owsianych, sześćdziesiąt gramów izolatu białka i dwieście gramów borówek. Także tak to wygląda w całości. Znaczy, no, wiecie jak wyglądają płatki owsiane, także nie będę nagrywał. Odpalam jakiś filmik i jem, bo jestem już na skraju chipki. Także jem i słyszymy się jakoś później. Dobra, posiłek kolejny. Mam tutaj dwieście pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka, sto trzydzieści gramów cukinii i trzy wafle karmelowe, trzy wafle serowe i Nathan Diasza do posiłku. Tak to wygląda. Kolejny posiłek będzie taki sam, ewentualnie będzie pięćdziesiąt gramów po prostu ryżu. Zobaczymy, na co będę miał ochotę, ale bez kombinacji. Posiłek kolejny dokładnie taki sam, tylko że mam sto gramów szpinaku, pięćdziesiąt gramów fasolki i jednego chyba takiego cukinia, pięćdziesiąt gramów wafli ryżowych i tak to wygląda. Dobra, słuchajcie, kończymy na dzisiaj. Eee, dzisiaj zamykam dzisiejszy dzień. Dzisiaj zamykam dzisiejszy dzień. No właśnie, to już jest godzina dwudziesta pierwsza. Zamykam dzisiejszy dzień na trzystu gramach białka, czterystu gramach węglowodanów i dziesięciu gramach tłuszczu. Posiłek ostatni wygląda następująco. Czyli mamy tutaj pięćdziesiąt gramów pieczarek, sto gramów ogórka kiszonego, sto dziewięćdziesiąt gramów, czyli no dwieście pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka i pięćdziesiąt gramów kleiku ryżowego, e, posypanego cynamonem i solą. Także tak to wygląda. Dodam do tego jeszcze ostry sos, e, Frankie's Hot Sauce. Ostatnio mój faworyt, ale głównie dlatego, że mi się skończył ketchup. On nie ma praktycznie w ogóle kalorii, ale lubię go doładować, bo jest zajebiście smaczny. E, zobaczcie, jakie ma makro. trzydzieści jeden kalorii w stu i tyle co nic wszystkiego. Także tak to wygląda na dzisiaj. Żegnam się z Wami i widzimy się jutro o godzinie osiemnastej dwanaście jak zawsze. A jutro, e, zaczynamy trochę inaczej, bo muszę z samiutkiego rana, e, słuchajcie, o piątej rano, e, przyjmie mnie nowy fizjo, e, i mam nadzieję, że to będzie fizjo strzał w dziesiątkę. Jest to, e, mój znajomy, z którym studiowałem, e, na, na uczelni fizjoterapię. E, ja nie ukończyłem, zrezygnowałem, on ukończył i z tego co wiem, em, bardzo mocno się w to zaangażował. Sam też trenuje, więc wie, e, czego potrzebują sportowcy, więc liczę na to, że to będzie naprawdę jutro solidna wizyta. No i co? I będę Wam dawał znać co i jak. Jeżeli się okaże, że to jest strzał w dziesiątkę, to będę polecał, a jak nie, to przemilczę po prostu. Także do zobaczenia. Zachęcam oczywiście do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania i szerowania kanału dalej. Do jutra.